Kolejnym punktem jest podjęcie uchwały w sprawie określenia zasad, wyznaczenia składu oraz zasad działania Komitetu Rewitalizacji Gminy Nałęczów. I tak jak w poprzednich punktach, bardzo proszę pana burmistrza o wprowadzenie.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dwa najbliższe punkty, właściwie nie tylko ten, ale i kolejny dotyczą um, przedsięwzięcia związanego z podjęciem uchwał dotyczących funkcjonowania i przyjęcia gminnego programu rewitalizacji. Jest to taki dokument, nazwijmy to strategiczny, który jest wymagalny na dzień dzisiejszy przy niektórych wnioskach aplikacyjnych, które samorządy będą składać w poszczególnych urzędach marszałkowskich, bo tu nie mam na myśli tylko województwa lubelskiego, ale właściwie w całej Polsce te przepisy zostały wdrożone i nawet już w tej chwili są ogłoszone nabory na rewitalizację, gdzie, te, gdzie gminny program rewitalizacji jest wymagany. Jest też dodatkowa punktacja za, na etapie oceny za to, że ten gminny program jest przyjęty i wniosek aplikacyjny, który został złożony, jest wpisany jako, jako zadanie właśnie w ramach gminnego programu rewitalizacji. Procedura jest dość długa i, i też w ramach wymogów są konsultacje społeczne, jest okres naboru fiszek projektowych, takie spotkania były też przeprowadzane z mieszkańcami, były ogłoszenia na ten temat. Niestety nie było licznej frekwencji na tych spotkaniach, ale też sporo wniosków wpływało na różnych etapach, tak, w wersji korespondencyjnej. Te, które były możliwe do uwzględnienia w ramach kryteriów, którymi rządzi się procedura i zasady kwalifikowalności przedsięwzięć rewitalizacyjnych, były oczywiście wpisywane w ten projekt, który Państwo w dniu dzisiejszym będziecie głosować. No dodam tylko, że na dzień dzisiejszy gmina Nałęczów dysponuje tak zwanym lokalnym programem rewitalizacji, który był takim dokumentem bardziej punktowym. Nie obej- diagnoza nie obejmowała obszaru całej gminy. Nie był to dokument do tej pory wymagalny, natomiast my kilka lat temu go przyjęliśmy, ponieważ analogicznie też w niektórych naborach dotacyjnych, gdzie gmina Nałęczów składała wnioski aplikacyjne, mogliśmy uzyskać dodatkową punktację. Przykład to chociażby pierwszy etap rewitalizacji Parku Zdrojowego, więc też to nam pomogło skutecznie pozyskać dofinansowanie. No i tak będzie w tym przypadku. Ja chciałem podkreślić, że na dzień dzisiejszy z tych zadań, nazwijmy to stricte samorządowych, które zostały wpisane w gminny program rewitalizacji. Nie, nie planujemy aplikowania w najbliższym naborze. Natomiast faktem jest, że są przedsiębiorcy z terenu gminy Nałęczów, w tym między innymi Zakład Leczniczy Uzdrowisko Nałęczów S A, który w ramach fiszek projektowych złożył wniosek dotyczący rewitalizacji obiektu sanatoryjnego Książę Józef. No to, i to przedsięwzięcie jest tutaj wpisane, ponieważ było kwalifikowalne. No, w zasadzie jest to ostatni krok do tego, żeby, żeby taki, taką uchwałę podjąć i żeby też wesprzeć uzdrowisko w, w aplikowaniu o te środki, ponieważ w połowie października upływa termin składania, składania wniosków aplikacyjnych. W całej procedurze funkcji przyjmowania i uchwalania gminnego programu rewitalizacji, oprócz lokalnych konsultacji społecznych, są też uzgodnienia z, z różnymi instytucjami, od Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska po Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków. Też w trybie roboczym każdy samorząd ma możliwość jednorazowego uzgodnienia treści te, tego dokumentu z Urzędem Marszałkowskim Województwa Lubelskiego. Wynika to z tego, że takim aktem finalnym formalnego przyjęcia gminnego programu rewitalizacji po podjęciu uchwały przez Radę Miejską jest przekazanie tego dokumentu do Marszałka Województwa Lubelskiego i po takiej ponownej ocenie zarząd podejmuje uchwałę o wpisaniu na listę G P R-ów. Tak? I, i, i wtedy tak jakby już formalnie gminny program rewitalizacji może funkcjonować i podmioty, które się w nim znalazły ze swoimi, upraszczając wyjaśnienie, pomysłami, mogą aplikować o środki. Oczywiście zapowiedzi są też takie, że w niektórych naborach nie środków unijnych, ale być może ze środków krajowych, być może nawet w ramach K P O, również te gminne programy rewitalizacji albo będą dodatkowo punktowane, albo wręcz będą wymagalne. Takie są zapowiedzi, nie są to na dzisiaj jakieś twarde ustalenia czy, czy kryteria dotyczące tych, tych naborów. I w tej nowej formule gminny program rewitalizacji ma też założenie dotyczące tego, że musi być utworzony komitet monitorujący w ramach struktury samorządu, który ma za zadanie monitorować stan realizacji przedsięwzięć, które zostały wpisane do gminnego programu rewitalizacji. Tak? Ta ewaluacja jest takim niezbędnym elementem realizowania. Ewaluacja ma na celu też to, żeby stwierdzić w trakcie w trakcie funkcjonowania G P R u. Po pierwsze, czy te zadania są realizowane, po drugie, czy nie ma potrzeby zmian, tak? Bo, bo sytuacje się też zmieniają i warunki, i po rekomendacjach tego komitetu za kilka lat możemy zrobić, czy tam za jakiś czas jest możliwa do wykonania weryfikacja, zmiana przedsięwzięć, usunięcie niektórych, wpisanie nowych. Ja dodam też, że bardzo istotnym elementem takim początkowym całej procedury Gminnego Programu Rewitalizacji była tak zwana diagnoza, którą też, z którą się zapoznawaliśmy i, i przyjmowaliśmy. Diagnoza miała na celu pod kątem kryteriów wyznaczonych w Gminnym Programie Rewitalizacji ocenę obszarów zdegradowanych, tak? I być może powtórzę to, to wyjaśnienie, ale, ale na wszelki wypadek chciałbym to wyraźnie podkreślić. Obszary zdegradowane nie, nie oznaczają takiej degradacji fizycznej, materialnej wprost, tylko degradacja może mieć wymiary kulturowe, może mieć wymiary społeczne, oczywiście również infrastrukturalne, tak? I w momencie, kiedy diagnoza stwierdza, że są pewne niedobory w danej lokalizacji, na przykład jest mało działalności gospodarczych, czy, czy są jakieś problemy społeczne, czy, czy są faktycznie też obiekty wymagające rewitalizacji, to w tym momencie są konkretne wskazania dotyczące zmiany tego, tego stanu i, i sposobów rewitalizowania tych funkcji czy, czy przestrzeni zdegradowanych. Więc ta, ta pierwsza uchwała, którą w tej chwili Państwo będziecie podejmować, dotyczy właśnie tego komitetu, który będzie monitorował. On będzie powoływany w drodze, w drodze naboru i ostatecznie zarządzenie burmistrza Nałęczowa będzie, będzie funkcjonował. Jest tutaj też regulamin tak jakby trybu pracy. A druga uchwała, która, która powinna w sumie być uchwałą pierwszą tak naprawdę, <laughs> patrząc porządkowo, to, to już te, ta główna uchwała dotycząca właśnie podjęcia i, i przyjęcia gminnego programu rewitalizacji. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję i zamykam dyskusję. W takim razie mm, poproszę o odczytanie opinii. Może na wstępie Komisja Budżetowa, to w takim razie proszę pana przewodniczącego Adama Kozaka.
Projekt uchwały w sprawie określenia zasad wyznaczania składu oraz zasad działania Komitetu Rewitalizacji Gminy Nałęczów Komisja opiniuje, Panie Burmistrzu, pozytywnie, jednogłośnie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz poproszę o opinię pana przewodniczącego Szczepana Piecha.
Komisja Uzdrowiskowa również zaopiniowała pozytywnie, ośmioma głosami za, głosowało ośmiu członków. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pani Przewodnicząca Małgorzata Pacholik, proszę bardzo.
Komisja opiniuje pozytywnie, sześć za, jeden przeciw, głosowało siedmiu członków.
Dziękuję bardzo. I Pan Przewodniczący Marek Nucik, proszę bardzo.
Komisja Rolnictwa i Rozwoju Wsi opiniuje pozytywnie, głosowało sześciu członków.
Dziękuję bardzo. Odczytam projekt uchwały. Uchwała numer pięć łamana na trzydzieści jeden łamana na dwadzieścia cztery Rady Miejskiej w Nałęczowie z dnia dwudziestego siódmego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w sprawie określenia zasad wyznaczania składu oraz zasad działania Komitetu Rewitalizacji Gminy Nałęczów. Na podstawie aktów prawnych Rada Miejska w Nałęczowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Określa się zasady wyznaczania składu oraz zasady działania Komitetu Rewitalizacji Gminy Nałęczów zgodnie z regulaminem Komitetu Rewitalizacji Gminy Nałęczów, stanowiących załącznik numer jeden do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Nałęczowa. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę, przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta piętnastoma głosami za. Dziękuję bardzo.